A my za chwilę przechodzimy do wręczeń nagrody dla wicemistrzów Polski. Puchar za drugie miejsce, medale srebrne wręczać będą Radosław Piesiewicz, prezes zarządu PLK i PZ Kosz, Justyna Kruszewska, dyrektor Departamentu Marketingu Grupy Energii Grupy Orlen oraz Beata Klimek, prezydent miasta Ostrów Wielkopolski i Marek Dereziński, członek zarządu Krajowej Spółki Cukrowej S.A. To są sponsorzy Polskiej Ligi Koszykówki. W tych wręczeniach będą brały udział także jeszcze osoby następujące. Marek Lembrych, wiceprezes PZ Kosz i przewodniczący Rady Nadzorczej PLK. Piotr Sobota, właściciel marki AeroWatch w Polsce. To będą późniejsze nagrody indywidualne. No i kto z Zastalu, wymieńmy te nazwiska. Chris Richard, Kacper Porada, Kacper Traczyk, David Brembly, Krzysztof Sulima, Cecil Williams, Nikodem Klocek, Skyler Bowlin, Filip Put, Roland Freimanis, Janis Berzinsz, Jeffrey Grossel, także Adam Smith, który nie zagrał w polskiej lidze, bo nie jest zgłoszony, ale otrzyma medal. Trenerzy Żan Tabak, Arkadiusz Miłoszewski, Felix Alonso, Jakub Lewandowski, członkowie sztabu Piotr Pigla, Mateusz Mruk oraz działacze i osoby towarzyszące Janusz Jasiński, Ryszard Buczek, Jacek Miłkowski, Marcin Trzebny, Kosma Zatorski oraz na końcu tutaj na naszej liście, ale nie na końcu, w sercach kibiców Zastalu, kapitan drużyny Łukasz Koszarek. Brawo dla Zastalu. Zastal ciągle na szczycie, Zastal ciągle wielki. No i zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, gdzie podąży ten klub w przyszłym sezonie. Odcisnął swoje piętno na tym zespole, na naszej lidze Żan Tabak ze swoim sposobem prowadzenia. Ja nazwałem to w jednym z tweetów epoką. Ktoś powiedział, że to jest za dużo, że to tylko przecież 2 lata, to nie może być epoka. Ale ja myślę, że tego trenera zapamiętamy ze sposobu, w jaki prowadził drużynę, jakie efekty osiągnął, jak zyskiwali zawodnicy pod jego rękę.
Bez wątpienia to był tutaj świetny ruch właścicieli zespołu z Zielonej Góry, sięgnięcie po trenera, który może jeszcze nie jest jakoś bardzo, bardzo doświadczonym szkoleniowcem. Oczywiście i pracował w Hiszpanii, i pracował w Izraelu, i z reprezentacją Słowacji. Natomiast też mam takie wrażenie, że tutaj ta jego żelazna ręka, te zasady, które wpajał swoim zawodnikom, to wszystko świetnie funkcjonowało. Wielokrotnie przez te ostatnie wiele miesięcy podkreślaliśmy to, jak bardzo nam się podoba, również nie tylko nam, ale inni eksperci na to zwracali uwagę, jak dojrzała jest gra ekipy z Zielonej Góry. Dobór zawodników oczywiście odpowiedni i ta praca, naprawdę to wszystko było widoczne gołym okiem. No, nie zawsze ma się to, o czym się marzy.
Puchar za wicemistrzostwo idzie w górę.
To też jest na pewno ważne i to też jest wspaniała nagroda za ten trudny sezon.
Drugie srebro w historii Zastalu. Przegrali finał w 2014 z Turowem. Wygrali 5 finałów z różnymi rywalami. Mają też jeden brąz w kolekcji. To jest wicemistrz Polski 2021 roku. No i Łukasz Koszarek, widzimy, jaką ma minę. Minę ma pod tytułem jeszcze tu wrócę, jeszcze chcę odebrać ten puchar większy.